Żeby była Polską, śpiewałem przed laty i już nie ucieknę od tego tematu. Nieomal codziennie ktoś w zadumie pyta, czy to już na pewno ta Rzeczpospolita. Polska naszych marzeń, kraj radosnych snów, w zgiełku dni zdarzeń nam rozkwitnie znów. Mądra i szlachetna, jak Herberta wiersz, jak legenda święta z głębi naszych serc. Smętna rzeczywistość skrzeczy jak ropucha, jak nie stracić twarzy, nie utracić ducha. Zamęt w biednych głowach, pomieszanie pojęć, czy tu coś dobrego zdoła się wyłonić? Polska naszych marzeń, kraj radosnych snów, w zgiełku dni zdarzeń nam rozkwitnie znów. Mądra i szlachetna, jak Herberta wiersz, jak legenda święta z głębi naszych serc. Z Bożego wyroku, przez ironię losu, zagadkę historii, szaleństwo kosmosu, czasu wygranego okazja dziejowa. Nie musimy walczyć, możemy budować. Polska naszych marzeń, kraj radosnych snów, w zgiełku dni zdarzeń nam rozkwitnie znów. Mądra i szlachetna, jak Herberta wiersz, jak legenda święta Z głębi naszych serc.